Dobry mąż dla swojej żony jest w stanie zrobić wszystko, żeby przestała się czepiać.
Tak cicho, radyjka posłuchamy jakiegoś. Jezu, no wszędzie ten Elvis i Elvis, ta Halina tego Elvisa katuje. Co innego mi... Co?
I na zakończenie wiadomości informacje ekonomiczne. W Polsce ceny rosną szybciej niż nos premiera Morawieckiego przy kolejnych obietnicach. Polacy próbują więc oswoić podwyżki i wielu z nich swoim nowonarodzonym córkom daje na imię inflacja. Słuchacie Inforadia. Dziś imieniny obchodzą Grzegorz, Marian i Halina.
Nie!
Tak!
Co? Nie!
Tak!
Zamknij się, ty głupi radiowcu, ty. Ja pierdzielę Haliny dzisiaj. Przecież ona mnie zabije, przecież ja nie ma prezentu, no. Jak Boga kocham, nie wyrobię.
Cześć, tata.
O, cześć, synek. A ty masz prezent?
<laughs> A ty znowu zapomniałeś.
To nie znowu, tylko przez przypadek, no.
Powiedz mi, tata, od kiedy ty coś w życiu robisz przez przypadek?
Masz rację, ty byłeś ostatni. No.
No to standardowo lecisz po płytę.
Co, jaką płytę? No co, synek, no płyta już dawno, dawno kupiona, dół wykopany, grabarze czekają, matce się nie śpieszy.
Tata, po muzyczną.
Muzyczną, no wiem, że muzyczną, synek, ale jak ona tylko tego Elvisa i Elvisa słucha, wszystkie płyty ma, no to co ja jej mogę zaskoczyć? No czym ja ją mogę zaskoczyć?
Ty, no to książkę jej kup.
O, książkę?
Ja właśnie mam ten katalog z księgarni za rogiem.
O, to weź mi czytaj, bo widzisz, okularów przez to wszystko cholera nie wziąłem i nie widzę, no. Cholerka, co tam jest?
Proszę bardzo. O, no to książka kucharska.
No.
Bum.
Niech ona już lepiej nie gotuje, wiesz? Starego psa nowych sztuczek nie nauczysz, no, daj spokój. Wczoraj na przykład ten zrobiła zupę krem z grzankami, rozumiesz, nie?
Hmm?
To nie mogłem tego zjeść w ogóle.
Takie niedobre?
Nie mogłem tego zjeść, bo wszystko se w twarz wtarła, no. Razem z tymi grzankami. Ja się pytam, Halina, co ty robisz? Ona, peeling, Stefan, peeling. No, nie, daj spokój. A pamiętasz, jak byłeś mały? Jak byłeś mały, jak chciała gołąbki zrobić? Pamiętasz?
I co?
No i na szczęście odleciały, no, także nie. Nie, daj co innego, co innego, synek, bo to jest w ogóle bez sensu całe.
Dobra. To może podróżnicza.
Podróżnicza. Powiedz mi, synek, czy matka musi wiedzieć, że istnieje życie poza Sosnowcem? Czy to jest jej do czegoś potrzebne, no? Chociaż w sumie to coś o górach może być, wiesz? Bo raz była w górach, raz była w górach, no.
Mama w górach?
Tak, w Tarnowskich.
W jakich? No.
No to coś o górach. O, tu jest, patrz. Tu jest, ledwo widzę takie duże litery. Andy. O, to będzie o górach, nie?
Mhm. Droga na szczyt, Andy, Warhol.
No. O.
Warhol jest taki szczyt w Andach? Nie, to jak... Ja nie znam, nie, to lepiej nie. Niech siedzi w domu, niech tutaj siedzi i już dupę nie zawraca innym ludziom, no. Co innego?
No to może fantazy dla mamy. Taka klasyka, Tolkien, Powrót Króla.
Fantazy, o. O czym to?
Tata, no nie załamuj mnie, nie wiesz, o czym jest Powrót Króla?
No nie wiem, o czym jest Powrót Króla, no.
No to jest wielka wyprawa, elfy, hobbici i krasnoludy idą na górę przeznaczenia pozbyć się pierścienia.
A, widzisz, synek, ja też bym się pozbył swojego pierścienia przeznaczenia. Tak by było właśnie fajnie. Nie, dobra, to ja se to kupię, może tam są jakie porady. <laughs> To matce co innego, inne, dawaj dalej, no.
To może polska klasyka fantazy i o, Wiedźmin.
Polska klasyka, proszę. Wiedźmin, no, Wiedźmin, matce Wiedźmin, no. No to tak jakbyś, nie wiem, papieżowi kupował książkę Papież. Nie no, przecież to nie ma sensu. To co innego, no, co innego, co tam jest?
O innego.
No, no.
O, to jest takie popularne teraz. Mama lubi Nesbo?
Jakie lesbo? Matka 100% hetero, no zwariowałeś, no. Ty głupi jesteś. No. Raz jej tam trójkącik zaproponowałem. Aj, powiem ci, przereklamowane. Chłop przyszedł. Wynudziłem się. Tylko mnie ręka potem bolała. Tak. Od trzymania kamery, no co się patrzysz? Co się patrzysz?
Ojciec Nesbo!
Co?
Nesbo, ja się pytam, czy mama lubi kryminały, a ty mi życie niszczysz.
Nie. A Nesbo, to jest ten z Norwegii, tak?
Tak.
Ten, co kryminały pisze takie tajemnice.
Tak.
No czy ty jesteś głupi? No matka to kupi, przeczyta, zamorduje mnie, jak ten Lesbo to napisał. I potem szukaj wiatru w polu. Kto mnie znajdzie? Kto mnie znajdzie, jak ona tak... To norweska policja nie może znaleźć tych zamordowanych, a co dopiero Polska? Roweru mi kurwa 2 lata szukają, człowiek. No gdzie części ludzkie by znaleźli? Weź co innego, bo oni zresztą nie mają czasu, ochraniają prezesa, tam pod domem stoją, dawaj co innego, no. Co to jest teraz? O, to będzie dobre, to będzie dobre.
Może w waszym wieku, no faktycznie właśnie, poradnik medyczny.
Co to jest? O, właśnie, a to? O, to chyba jest coś takiego tutaj, to mi się podoba. <clears throat> No.
Tata, to jest atlas grzybów.
Kurde, przysiągłbym, że coś takiego widziałem na stopie matki. Jak Boga, aha, tak, to coś tak do zupy skroiła, potem żeśmy zjedli.
Jezu, weź.
Jakaś pieczarkowa była czy coś, nie? Nie, dobra, nie, synek, dobra, to, masz coś jeszcze? Nie, już się widzę, katalog skończył. Nie, dobra, synek, ty masz prezent, ja jako twój kochany tatuś dokładam się do twojego prezentu. Tak, 50-50, 50-50, ja 20, ty 80%, wszystko. No, synuś, no.
No na pewno, na pewno. Jesteś taka sknera, że jak w kościele dajesz na tacę, to chcesz resztę.
No chyba może z piątki wydać, nie?
Proszę cię, Proszę cię.
No, weź, weź.
Mój prezent, poza wszystkim, kosztował 2000 złotych.
Jezu, synek, czy ty jej cały Sosnowiec kupił?
Co ty, to by jeszcze zostało?
A, fuck. Nie, to co?
Ja spełniłem mamie marzenie jej życia.
No. Jakie?
Mogę pana prosić?
Pana...
One for the money, two for the show, three for ladies and go, go, go. So don't you stand on my blue suede shoes. You can do anything but stay on my blue suede shoes. Blue, blue, blue suede shoes, blue, blue, blue suede shoes, blue, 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 blue suede shoes, blue, blue, blue suede shoes.
Blue shoes.
You can do anything but stay on my blue suede shoes. Thank you very much.
Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie. Kabaret Chyba wystąpił dla Państwa. Krzychu, Magda, Kuba, Kuma, Mistrzowie 500. Dziękujemy bardzo. Kłaniamy się Państwu nisko. Miłego wieczoru. Dzięki wielkie.